Szanowni widzowie, chciałem was zaprosić na zbiór, taką antologię może filmów, które nagrałem podczas naprawiania i rozkręcania, próby naprawy i wyczyszczenia tego Acera Aspire d260. Jest to laptop, no netbook, dosyć chujowy. Miał być D270, tak jak wynikało z opisu aukcji na OLX-ie. D260, który jest o klasę gorszy, bo jest tak, no z rok starszy, tak, od D270 i ma jednordzeniowy zamiast dwurdzeniowego procesora i możliwość rozszerzenia do 2 GB RAMu DDR2 zamiast DDR3 do 4 GB. Z plusów jest tutaj dysk SSD już wsadzony, no ale to o wszystkich takich śmiesznych quirkach tej maszyny, tej bestii, demona ciepła można powiedzieć, bo grzeje się jak jasny chuj. To się dowiecie właśnie z tego materiału. Powiem tylko, że naklejki sam nakleiłem, żeby nie było, że kupiłem laptopa z naklejkami, jakby to miało jakieś znaczenie. No, to tak więc zapraszam do oglądania. Mam nadzieję, że się pośmiejecie trochę, a może i czegoś nauczycie. I tego miłego.
Siemaneczko, ziomeczki, dzisiaj pokażę wam mojego nowego laptopa, który mi właśnie wszedł w tym pudełku. O, tutaj już się trochę na sortowni chyba tam przekopali, ale to nic, mam nadzieję, że działa jeszcze. No to teraz się za to zabierzmy, dobra. Dobra, to tutaj sobie otworzymy, pyk, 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 okej. No. O, dobra, elegancko. Nie wiem, czemu się tak przejmuję i tak chyba nie mogę tego odesłać, bo to zakup z OLX i mógłbym to zrobić tylko jeśli jest rozpierdolony, a mamy nadzieję, że nie jest. Oczywiście nadzieja matką głupich, drodzy Państwo, no ale to się wszystko okaże. Co to jest, kurwa? Ten dokument został dany jakiegoś szpitala porodowego, jakiejś placówki, w sensie jakiejś porodówki, nie? Co tu jest? Tu jest poradnik, jak prawidłowo przygotować towar do transportu. Ten nie był zbyt prawidłowo przygotowany, no ale trudno. O, to jest biała kartka. A nie, kurwa. Już liczyłem, szczerze mówiąc, bo muszę białą kartkę mieć. Nie mam. Ta jest prawie trochę pogięta, ale to ujdzie. Kurwa, co to jest?
Mam szczerą nadzieję, że to nie jest wydruk jakichś technikaliów, kurwa, z tego laptopa. Bo tu coś pierdoli, że internet jest zjebany, ale śmiesznie to wygląda, kurwa. Jak raport błędu z drukarki zadrukowany tak 2-3 razy. Kurwa, behold. Acer Aspire One. Okej. No dobra, otwieramy tego skurwysyna. Coś takiego. Brak klawisza F2. Zamówiłem nową klawiaturę, bo tak trochę się kurwa brzydzę tej używać. Fajny, fajny. Fajny mały, właśnie o to chodziło, że jest mały, jest zajebiście lekki też. Dobra. Proszę Państwa, odpinana bateria. Nie masz tego w dzisiejszych czasach. I się włącza. Takiego obrotu spraw się nie spodziewałem. Proszę Państwa, Windows 7 Starter. O, jak ja dawno nie słyszałem tego dźwięku. Kurwa, człowieku. No i spadł. Panowie i panie i osoby niezrzeszone. Mamy to. Tak dawno w to kurwa nie grałem. Zajebiście. Ale ponapierdalam. Tutaj jest 3G Connectivity, to jeszcze pokażę. Tutaj, o, taki take. No. Żegnam się z Państwem. Dziękuję serdecznie za obejrzenie. I co? I cieszę się, że mogłem tutaj z Wami kurwa być.
Myślałem, że może nagram ci, kurwa, jak się naprawia laptopa. Się łatwo naprawia, ale przy tym laptopie było w chuj grzebane. O czym sprzedawca mnie nie poinformował, co mnie wkurwiło na maksa, no ale to nieważne. Już chuj w to, że ten laptop nie ma żadnej ze śrubek trzymających spód obudowy, które powinien mieć. Nie będę ukrywał, ułatwia to rozbieranie jego, bez wypierdalania klawiatury całej i rozkręcania tego gówna, ale klawiaturę i tak wyjebałem. Tu jest stara chujowa klawiatura, ja zmieniłem na nową. W międzyczasie rozpierdoliłem kurwa zawias. Upierdoliłem ten zawias. Też to wsadziłem na wcisk, zaraz zaklejam to taśmą i mam to w piździe. Polska myśl techniczna. No. Zainstalowałem, jak widzisz, nową klawiaturę. Oczywiście klawiaturka jak najbardziej działa. Domorosły informatyk stwierdził, że żeby wypoziomować kurwa SSD-ka, który nie powinien tu być, bo te laptopy nie przychodziły z SSD-kiem w zestawie w ogóle, w żadnej wersji. Pierdoli tutaj tonę papieru. To są normalnie kartki papierowe. Białe. Właściwie to pewnie jedna kartka pocięta.
Kurwa mocne. Polska myśl techniczna. Ja to dodatkowo skleiłem taśmą, bo w sumie to nie jest głupie rozwiązanie, ale to jest tylko jedna z prezentacji tego, co tutaj kurwa jest nie tak. Teraz wiem, dlaczego był taki tani, ale z drugiej strony działa. To nie było takie oczywiste. Kupowanie na OLX używanych rzeczy jest dokładnie tym, czym ludzie w internecie mówią, że jest. Przejebaną czynnością.
Szanowni Państwo, instalujemy Linuxa na tej maszynie. Mnie w ogóle wychujał sprzedawca, powiedział, że to jest, panie, to jest kurwa zajebista maszyna Acer One d270, a tu taki chuj to D260. No ale te komputery nie miały dużej różnicy w performance, tylko tamten nowszy można zmusić, żeby przyjął kość 4 GB, ale zmusić to znaczy trochę się z nim poszarpać. No, takie to przemyślenia, a idzie to jak krew z dupy. Jest druga w nocy, a ja to zacząłem o pierwszej. Ech.
Kurwa człowieku, dysk szybki, karta sieciowa zajebista. Wcale nie strzela mnie kurwica, jak widzę, że 1,2 GB się pobierają 40 minut, a właściwie będą się pobierać, bo już się pobierają, nie wiem, w chuj. No dobrze, drodzy widzowie, szanowni państwo, dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, żeście się pośmiali, albo że coś wynieśliście. I ten. Czekajcie na więcej zajebiście śmiesznych kurwa filmów. Duże elo wszystkim dobrym mordom.